Na rozłożonych na rogu Hożej Marszałkowskiej leżakach, kąpiąc się w porannym warszawskim słońcu. Czekają na Państwa Artur Krajewski, Edyta Nowicka, Marcin Białek, Damian Jaguszewski i Kasia Karpińska. Wszyscy są miłośnikami, miłośniczkami
Dzień dobry.
Dzień dobry.
caravaningu i to w takim oldschoolowym wydaniu. No a nas dręczy pytanie, dlaczego? Dlaczego Niewiadów, a nie jakieś super nowoczesne, wypasione, kosmiczne przyczepy?
Amerykańskie najlepiej.
Może zapytamy się, jak się zmieściliście tam.
Z trudem.
Z trudem.
Dlaczego Niewiadów? Słuchajcie, to jest kultowa przyczepa przede wszystkim, związana z polską motoryzacją. Produkcja zaczęła się w 1973 roku od tych malutkich przyczep i nadal trwa. Naturalnym jest, że jeżeli ktokolwiek chce być związany z polskim PRL-em, motoryzacją i tak dalej, no to musi być niewiadówkę z klasykiem, tak?
Powiedzcie po prostu, że to wam przypomina dzieciństwo, że to jest zapach wakacji.
Dokładnie.
I że to, jak spędzaliśmy wakacje kiedyś, w dzisiejszych czasach urosło do takiej romantycznej opowieści.
O wolności.
Mimo że tak, nie zawsze było cudownie, nie zawsze było wspaniale, Bałtyk czasem bywał zimny, a komary gryzły, to pamiętamy te najlepsze momenty, czyż nie?
Ja powiem może tak, nigdy nie jeździłam niewiadówką, bo tak, moi rodzice nie mieli prawa jazdy, więc nie mieliśmy do czego podpiąć.
Dla wielu osób to nie jest przeszkoda.
Natomiast było tak, że mając 11 lat, do mnie na posesję wprowadził się kolega z rodzicami, którzy mieli niewiadówkę. Ja miałam wtedy 11 lat i ja się zakochałam w tym domku na kółkach. Pozwolił mi nawet tam przez chwilę posiedzieć.
A ten kolega to jest ten, co siedzi obok teraz?
Nie. <laughs> To nie ten akurat. Ale właśnie wtedy tak cały czas myślałam o tym i cały czas marzyłam o tym. No i gdzieś w którymś momencie to marzenie się spełniło. Co prawda 5 lat temu, właśnie z tym kolegą, ale jest. Także to są takie moje wspomnienia. Nie z wakacjami, ale z tym, że właśnie chciałabym ją mieć. I ją mam.
Mhm.
Nawet.
Nie, zupełnie wam nie dodając wieku, jakby państwo młodzi, czemu was interesują stare przyczepki i przykładacie do nich wagę i wkładacie w nie miłość?
Tak, miłość na pewno. Powiem tak, że my zaczęliśmy naszą podróż z przyczepkami 5 lat temu, kiedy czasy były takie dla turystyki takiej klasycznej, gdzie jeździmy po hotelach, troszkę ciężkie.
Czyli COVID.
Tak, to w tym czasie. Stwierdziliśmy, że jednak to jest jakiś sposób, tak? Ta przyczepka daje nam w jakiś sposób wolność, nie musimy zatrzymywać się konkretnie w hotelu, które co chwilę zmiana przepisów, tak? Jeżeli tutaj wytycznych, jeżeli chodzi o przebywanie w takim hotelu. A tak jesteśmy zawsze u siebie, tak? Gdziekolwiek pojedziemy, czy to nad jezioro, czy nad morze, czy może w góry, zawsze jesteśmy u siebie, a do tego jeszcze z pięknym widokiem.
A pamiętacie takie czasy, kiedy te przyczepki, tak jak w państwa przypadku, były normą, codziennością, a nie sentymentem?
Jedziecie.
Ja powiem tak, że czasy, które ja pamiętam, to już były czasy, kiedy te przyczepki były częściej używane jako jakieś budki na budowach niż...
Albo do sprzedawania zapiekanek.
Albo zapiekanki. O, otwierało się okienko i już był raj.
Prędzej może tak.
Tu pod Pałacem Kultury i Nauki stała taka przyczepka kultowa, gdzie zapiekanki sprzedawano jeszcze całkiem do niedawna i to wspaniałe. Jeździło się z całej Warszawy, żeby je zjeść.
Powiedzcie, gdzie jeździcie z tą przyczepką? Gdzie można zaparkować, <laughs> czyli się zatrzymać? Czy korzystacie z miejsc przygotowanych? Musisz teraz!
Ma wydech głośny, to se musi pokazać, że umie.
Czy z miejsc przygotowanych do tego typu odpoczynku, czy możecie też czasami poszaleć w dzikim miejscu pełnym wokół natury, po prostu sobie postawić swoją przyczepę?
Tak naprawdę ta przyczepa jest o tyle piękna, że możemy nią stać dosłownie gdzie chcemy, bo jak widać nawet w centrum Warszawy jest to miejsce, gdzie możemy sobie nią zaparkować. A przez to, że ta przyczepa jest bardzo wdzięczna w jakichkolwiek modyfikacjach, stajemy się momentami niezależni. Mamy panel słoneczny, kwestia tylko dostępu do wody i tak naprawdę możemy stać naprawdę gdzie chcemy. Przy samej naturze, gdzie nie generujemy tak naprawdę żadnego dodatkowego zanieczyszczenia, że tak powiem. Po prostu stoimy i cieszymy się tym pięknym widokiem. Jednakowoż mamy również właśnie zloty, gdzie spotykamy się z przyjaciółmi i tam już jesteśmy w dość zorganizowanym gronie, gdzie spotykamy się nawet w kilkaset osób i też wspólnie, że tak powiem, wymieniamy się doświadczeniami na temat.
Jest takie pole przyczepek?
Tak.
Wymieniają się przyczepkami, przyczepkowi swingersi.
Fantastycznie.
Daj, ja pociągnę twoją przyczepkę, a ty teraz moją. A pan sam w tej przyczepce mieszka?
Nie, ja mieszkam z czteroosobową rodziną.
I jak wy się tam mieścicie?
O, to musi być większa przyczepka.
Mieścimy się, tak. My mamy akurat troszkę większą, taką też dosyć rzadką przyczepkę i dajemy radę w czteroosobową rodzinę, mamy łóżko piętrowe dla dzieciaków i da się tą przyczepą naprawdę daleko zajechać.
A dzieci chcą jeździć w taki sposób i podróżować?
Jeszcze tak, syn starszy 16 lat jeszcze chce jeździć, natomiast córka 12-letnia bardzo chce jeździć i da się nią daleko dojechać. W zeszłym roku żeśmy na Nordkap dojechali tą przyczepą, także...
O, to wyprawa.
A pamiętacie jakieś niezwykłe, wyjątkowe, zaskakujące przygody związane z wycieczkami i przyczepkami? Ja jestem bardziej kamperowy niż przyczepkowy, no i pamiętam takich przygód wiele, na przykład jak byłem jeszcze niedoświadczonym karawaningowcem, no nie do końca wiedziałem, że często trzeba próżniać toaletę, czyli ten zbiornik, który gromadzi różne rzeczy.
Ajajaj, to nie jest chyba opowieść na poranek.
Aż tu pewnej nocy i tu się zatrzymam właśnie ze względu na to, żeby nie psuć państwu
Tak.
Znaczy, mamy w fanklubie znajomych, którzy wymieniali koło na rondzie na przykład w pozycji 45 stopni przechylonej przyczepy.
humoru.
Także takie przypadki też się zdarzają.
Są zabawne, są ciekawe przypadki różne, nie?
A najlepsze miejsca, najwspanialsze miejsca, do których dotarliście, takie, które zostaną z wami na zawsze, oprócz Rogu Hożej i Marszałkowskiej oczywiście, to co?
Oczywiście.
Ale chyba każde miejsce jest godne polecenia, gdzie możemy sobie wypocząć. Czy to będzie duży kemping, czy to mały kemping, gdzie będziemy na dziko. Zawsze pozostają.
Ale Polska czy zagranica bardziej?
Mamy, ja przynajmniej my razem na razie zwiedzamy Polskę, ponieważ w Polsce mamy tyle miejsc do zobaczenia, że ta zagranica jeszcze na nas poczeka.
Dokładnie.
Co się dzieje po południu, wieczorem, kiedy państwo już
Także wspaniale.
Pani się zaczęła uśmiechać, jak powiedziałaś. Zaczęła się...
zaparkują? Obok są też znajomi w podobnej przyczepce albo w namiocie.
Tak.
Jak toczy się to życie towarzyskie? Czy te relacje zawiązuje się bardziej niż w hotelu, w którym każdy idzie do swojego pokoju?
To może ja tutaj się wypowiem. Wygląda to zwykle tak, że jeżeli mamy tutaj do czynienia, że nasz sąsiad też właśnie jest fanem przyczep z Niewiadowa, bardzo dużo takich osób, naszych przyjaciół, tutaj czy z fanklubu, czy właśnie osoby, które jeszcze nawet nie do końca wiedzą, że może ten fanklub nasz, który zrzesza właśnie takich przyczepkowców właśnie,
Przyczepkowców.
Niewiadowców.
niewiadowców <laughs> można powiedzieć, tak. I wtedy najczęściej wymieniamy się właśnie jakimiś radami, jeżeli chodzi o może jakieś modyfikacje w tych przyczepkach. Te przyczepy dają nam właśnie wolność tego, że możemy nie tylko jeszcze gdzieś konkretnie pojechać w takie miejsca, gdzie może nie każdy pojechałby w formie hotelu, ponieważ może nawet hotelu nie ma, tak? Ale to, że możemy w środku zaaranżować sobie tą przestrzeń tak, jak nam się wymarzy, tak? Możemy mieć...
Trochę płyty pilśniowej, wiertarka,
Tak.
I jest domek.
wkręty i mamy to.
Naprawdę nie trzeba mieć jakichś wielkich zdolności tutaj, aby tak stworzyć sobie tą przestrzeń, żeby naprawdę było przytulnie jak w domu.
Bardzo Państwu polecamy taki sposób podróżowania i wypoczywania, bo po pierwsze, jak Państwo powiedzieli, jesteśmy blisko natury, po drugie, towarzysko jesteśmy w stanie się zdecydowanie lepiej zintegrować. Po trzecie, co też zwłaszcza w Polsce niebagatelne, jak nam pogoda przestaje dopisywać w jednym miejscu, pakujemy się, właściwie nawet się nie pakujemy, bo jesteśmy cały czas spakowani, jedziemy 100 km dalej i jest pięknie.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.